Siemanko, widzowie, dzisiaj zobaczymy, co się stanie z Grzesiem, jak będzie spadać. Oczywiście musimy wlecieć na górę, muszę cięcie zrobić. Jestem już mega wysoko, zmienimy kamerkę, żebyśmy zobaczyli, co się dzieje z Grzesia rękoma. On już szaleje, widzicie? Te ręce szaleją już. Włączmy tryb auta. O kurde, co się dzieje? Co się dzieje z moimi rękami? Co się dzieje? Oh boy! I tak nagle się wywaliłem. Wejdźmy na ulicę. On już jak skręca, to szaleje. Dziwne. Papa, widzowie.